Dzień dobry, jestem WeWap. Wewap. Jest ze mną dzisiaj Kudłaty.
Elwinka, kolejne przygody dwóch kucharzy, którzy biegają.
Jeszcze się upewnić, czy to się nagrywa, bo jeśli się nie nagrywa, to tak słabo trochę.
Czekaj chwileczkę. Dobra, nie wiem, chyba się nagrywa. Ta, nagrywa się, chodźmy.
No, nagrywa się. Dobra. Ogólnie trochę tej misji porobiliśmy, żeby nie było ten.
Okej, czekaj. No, bo brakowało nam gwiazdek po prostu, bo mieliśmy 25, potrzebne było 26, więc mamy teraz 28. Żeby nie było. Ho, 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 coś czuję, że będzie tutaj dużo zabawy.
O, dobra. Będzie fajnie.
Ho, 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 ho.
Kurde.
Ryba! Dobra, to jest straszne. Siekamy to. Wsadzaj to do tego frytków. Ta misja będzie ciężka, już to czuję. Okej, zostań tam, Paweł.
Dobra. Wiesz, ja tego po prostu dużo powrzucam tutaj.
Okej.
To będzie dla ciebie.
Dobra, mam już pierwsze danie. Powrzucaj te, bo trzeba tego, by zupę zrobić. Powrzucaj pieczarki. Dobra. Okej. Teraz ja sobie... I teraz gotuj to, krój to i gotuj.
Nie wiem, czemu są tylko pomidory, bo chciałem też inne. O dobra, akurat pomidory są potrzebne.
Dobra, pomidora nie potrzebuję.
Ogólnie razem nie mamy swojej muzyki, tylko jest muzyka z gry.
Napiszcie, czy wam się podoba.
Pomidory.
Dobra, obydwa jesteśmy... Ej, tam się pali Paweł teraz. <laughs> Widzisz to?
O, miałeś tam zostać.
No ale przez przypadek. Dobra, tam się pali, ale to nie szkodzi. Gotuj tego, pomidory gotuj.
Gotuj, ja jadę tam ugasić.
Okej, to jedź. Mamy ostry pożar, tak jakby.
O nie, umarłem.
Umarłeś od ognia?
Nie, spadłem. Nie, gaśnica jest u ciebie.
Pff, ja pierniczę. Nie masz tam... Nie, jest tam jedna gaśnica, weź ją, dobra i gaś. Okej. Ej, u mnie też się pali.
Może kolejny.
Okej. Musisz sobie tam sam to ugasić. Ja tutaj oddaję kolejne danie. I... Dobra. Cebulę, cebulę.
Nie.
Będę tutaj przerzucał cebulę.
Nie mam śmietnika tak trochę.
No to nie wiem. Tu jest śmietnik u mnie. Dobra, potrzeba ryby, ryby potrzeba.
Brałem.
Chodź, pomóż mi to robić.
Paliśmy. Dobra, zrypaliśmy to konkretnie.
Dobra, krój to i wsadzaj. Dobra, ja ci tutaj przerzucam, ja przerzucam, ty to krój i smaż.
To może zrobimy tak. Po prostu teraz w tej misji zaczniemy od początku nagrywanie.
Nie, dobra, patrz, robimy to, jest śmiesznie. Pyk.
Nie jest źle, po prostu... Nie jest źle, po prostu, no wiesz, może to jest... Niskie wymagania punktowe są na tej misji, może po prostu. Okej, mi się tu zupa robi. Okej, dobra, pyk. Najwyżej się wytnie nieudane próby, o ile będą jakieś. Dobra, jak nam tutaj idzie? Zupa cebulowa już idzie, tylko musi do mnie wóz podjechać. Kurde, byśmy tylko mogli sobie podawać tej temy, na przykład tej ciężarówek do siebie jakoś.
Nie, zostałem ukradziony.
Nie, spadłem ze zupą. Czekaj, podnieś zupę, ona gdzieś tutaj będzie. Kurde. Tam jest zupa. Nie ma zupy! Straciliśmy zupę. Masz, gotuj to, tnij i gotuj, ja ci to przerzucam.
Te czary.
Dobra, już tyle. I tu by się przydała trzecia osoba, która by przerzucała te przedmioty na dane ciężarówki. Tylko że kurczę, nie mamy przyjaciół.
Ale właśnie jedyną osoba, która mogłaby z nami zagrać, akurat ma focha na nas.
No tak. To prawda.
Jak pewnie nikt tego nie obejrza, więc po co my to robimy?
Nie no, może ktoś to obejrzy, kto to tam wie. Dobra, chodźmy. Przynajmniej się dobrze bawimy. Dobra, mam tutaj pyk. Okej, już koniec, kurde, krótka misja. A patrz, 90 tego punktów. A nie jednej gwiazdki. 8 punktów tam zabrakło.
Jeszcze raz może.
Dobra, to to się wytnie.
Dobra, zostawi się, żeby odcinek był, wiesz.
Nie no, ja sobie to wytnę.
Ej, rzucaj!
Dobra, już się rzucam.
Ziemnioki też byś mógł.
No, ziemniaki też rzucam, spokojnie. Masz tu ziemniaki, ryby. Dobra, i teraz krój to i smaż. Musisz najpierw pokroić. Dobra, i teraz ja idę do siebie robić zupy.
Ej!
Pomidorowa, okej.
Ja nie mogę tego wstawić!
Ups, umarłem. Już jest stawione, tylko że pokrój tą rybę.
Jak to jest wstawione? A bo zapomniałem pokroić, właśnie!
No właśnie, ja pierniczę. Dobra, ogarnij te zamówienia, ja będę ogarniał zupy tutaj, okej? Nie! Ach, kurde, umarłem. Dobra, już przesrane. Pomogę ci tutaj przynajmniej.
O, że ta misja jest cholernie trudna.
To prawda.
Nie już czego leta, czy co tam jest.
Ale potrzeba jeszcze ziemniaka do niego.
A faktycznie.
Czekaj, ach, znowu umarłem, ale dobra, pojawia się na tamtej wyspie, w sensie na tamtym aucie już chyba. Więc będę robił zupę teraz. A ty musisz tam to ogarnąć sam.
Pyk. Dobra, gotowe.
Idealnie. Dobra.
Dobra, i poddawaj te zamówienia. Dobra, tutaj czekam z zupą. Nie mogę jej stracić tym razem.
Ja nie mam talerza tak jakby trochę.
To nie szkodzi. Talerze nie są potrzebne. Dobra, ja sobie rzucę parę talerzy. Ile tutaj? Dobra, idę ci rzucić tam. Dobra, czekaj. Potrzebuję cebulę. Przerzucę sobie cebulę najpierw. Jeden talerz masz na wozie. Poleci na wozie talerz. A ja tutaj dalej zupę ogarniam. Nie, cebula! Cebulo, cebulo, cebulo. Nie, cebulę sobie rzuciłem. Kolejną cebulę sobie rzuciłem. Czy sterowanie na klawiaturze w tej grze jest okropne. Okej, dobra.
W kontrolerze też jest dosyć ciężko, wiesz.
Wiem, zdaję sobie z tego sprawę. Ja nie mogę robić jakichś dobrych ruchów. Dobra, przerzucam sobie składniki teraz, to tak. Cebula jedna. Cebula druga, pieczara.
Ej, pieczara ci się tam pali.
Widzę.
Dobra, kudłacz.
Pali ci się ten.
Dzięki, że mi powiedziałeś.
Nie ma sprawy, byczku. Okej. Nie idzie nam tym razem na źle, jak już wiemy mniej więcej, o co chodzi. To trzeba uważać na tej miejscu.
Dobra, tyle mi wystarczy. O tak. Nie zdążyłem. O nie, jeszcze wiem tutaj fryty.
Dobra, ja sobie... Dobra, ja teraz się przerzucam trochę na przerzuca. Ej, bo to nie jest na ogniu, ja się dziwię, czemu to tak wolno idzie. Dobra. Okej, musisz sobie już sam dawać radę, ja tutaj zostanę, żeby to się nie spaliło. Pyk, jedna zupka.
Okej, spoko.
Druga zupka, okej. Ja czekam, aż to będę mógł oddać.
Talerza, dawaj mi talerz, dawaj talerz, dawaj talerz.
Nie, nie mam talerzy. Zaraz, bo już wszystkie, patrz. Czekaj. Będziesz musiał tutaj na chwilę przejść do mnie, chyba. Pyk, dobra, zupa. Nie, co ja zrobiłem? Dobra, zdążyłem. No i tyle.
Uda nam się.
Okej, udało nam się.
Ej.
Nice.
Okej.
Dobra, dawaj dalej, nie chcę nam się...
To jedziemy dalej.
Gramy tylko tak, o, żeby przejść.
No trochę tak, trochę. Dobra, ja może zmienię sobie kucharza, na przykład na... O, tym będę grał. Doskonale. Okej. Tutaj widzę już też sporo zabawy. Umarłem już. Dobra, dawaj, krój te itemy albo coś. A nie ma tutaj kraciarki.
Znaczy...
Dobra, to... To się ślizgają te przedmioty. Dobra, <laughs> okej, Paweł idzie nam doskonale. Dobra, bierzemy po jednym i idź, no, przechodź. Ja biorę fryta i też przechodzę. Dobra, tam są jeszcze frytkownice.
Chodź tam.
Dobra. Musimy sobie jakoś to przerzucać. Czekaj, sprawdzimy, czy to dolatuje jeszcze. Patrz. Widzisz, musimy to tak przerzucać te itemki.
Co ci powiem, zdradzę ci taki mój mały sekret, coraz mniej mi się podoba ta gra.
No. Czemu?
Denerwuje mnie już powoli.
No jest ciężka, to prawda, ale... Dobra. Masz tutaj, leci kartofel. Musisz to poskładać jakoś.
Tofle tam są tak idealnie.
Dobra, idę, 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 idę. Okej, chodź. O kurde, widzę to. Umarłem. Kurde, to jest... Musisz to... Okej, <laughs> dobra, poświęciłeś się. Ja to podniosę. Okej. Dobra, mam to, mam to.
Dobra, idzie nam... Raz nam idzie dosyć beznadziejnie.
Kartofelki. No to prawda, ale może nam się uda, bo patrz, jeszcze nie zalegamy z jakimś zamówieniem tak bardzo. Przerzucaj mi i te rzeczy.
Padłem. Co ty mi to podałeś?
Okej.
Mogłeś tu śmieciu zrobić.
No bo ty masz więcej frytkownic. Ty masz więcej frytkownic, byku.
Tak, ja mam tylko jedną teraz aktualnie.
A ja też mam tylko jedną, to masz, muszę ci to przerzucić. Ups, umarłem z tym. Dobra, to krój, teraz się znowu zamieniamy. Okej. O nie! To jest masakryczne, musisz... Dobra, ja mam zmywanko. Dobra, oddaj jakieś tam zamówienia. Potrzebujesz talerzy? To ja ci pozmywam. Pali się. Dobra, zmywaj to. Ja pozmywam, idź już. Dobra, ty zmyw, dobra.
Idź, ty idź, szybko.
To już jest gotowe, czy już to już jest tylko pokrojone?
Tylko pokrojone.
Dobra, to potrzebujemy frytkownicy.
Padłem z gotową rybą.
Nie, ja spadłem z pokrojonymi ziemniakami, dobra. Beznadziejnie nam idzie, szczerze. Dobra, ziemniaki. Najgorsze jest się ślizganie po tych platformach, to jest straszne. Okej.
Musimy jakiś podział ról wymyślić albo coś takiego. Ja ci przerzucam składniki, ty je ciachasz i potem możesz mi przerzucać niektóre. Ja będę też zmywał naczynia. Musimy się po prostu... Ty musisz być na tej wyspie, a ja na tej. I musimy sobie tak przerzucać po prostu. Nie, nie możemy przechodzić, musimy przerzucać to. Chodź. Dobra. Okej, przerzuciłem ci kolejne rzeczy. Jak nie masz tego pokrojone, możesz mi przerzucać, bo ja mam sporo frytkownic też. Przerzuć mi ten talerz. Umarłem z nim. Okej. Pyk, dobra. I smaży się już.
Y,
Dawaj kartofle. Kartofle zdążymy jeszcze zrobić, to nabijemy sobie punkty.
To się wytnie.
Kroimy kartofle. No i dawaj, masz talerz jakiś? Musisz mieć, dobra. I już nic więcej nie zdążymy. Nam się jeszcze pali tak w ogóle. Dobra, zróbmy pożar. Ogień! Dobra. No i co, udało się?
Ej, <laughs> udało się.
Udało się. Dobra, to znaczy, że nie poszło tak źle. O, jaki szef! Teraz to... O ludzie, widzisz to co ja?
Widzę.
Okej. O, skończyliśmy świat w ogóle. Nice.
Ile to już trwa, tak plus?
Dwie misje zrobiliśmy, to zazwyczaj robimy 3 albo 4.
Że wyobraź sobie, że sfailowaliśmy już raz.
Na to się wytnie. Dobra, dawaj, gadaj z nim. No to zobaczymy jeszcze. Najwyżej wyjdzie trochę dłużej albo trochę krócej. Bo tym razem nie mam ustawionego zegarka. Okej, dawaj, wbijamy tam. Jedziemy naszym busikiem.
Nie wyszedłem.
Co ty zrobiłeś? Ludzie, znowu problemy techniczne z wapem. Tak to jest, tak się z nim gra.
Wyszedłem przez przypadek. Gość, ty trolujesz cały czas.
Ja troluję. Dobra, cichaj tam, patrz, gotujemy znowu. Zmienię sobie... O!
Czekaj, weź tego nowego kucharza, no.
No właśnie wziąłem go, tego nowego. O kurde, pizza, patrz na to!
Kurde.
Ja się sunę, teraz jesteśmy francuskimi kucharzami. Dobra. Dawaj. Możemy z dwóch stron kroić.
Też ciasto.
Dobra, ciasto zrobione. Krój też pomidora od razu. Dobra, jest gotowe. Czekaj, jakie będzie utrudnienie. Muszę smażę ciasto. Mogę samo ciasto? Ludzie, burza, byku.
Masz.
Nie, najpierw muszę położyć składniki. To ja to mogę wyjąć? Mogę.
Pieczara. I do pieca. Pyk. Dobra, dawaj następne. Obydwaj, patrz, dwa razy szybciej poszło.
O!
Następne, no i dawaj, i ja będę zanosił. I krój następne.
Basa, patrz,
Kiełbasa. Wóżdż. Smaży nam się.
a pizza! Daj, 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 daj.
Spokojnie. Masz, odnieś ją, to się wkłada do pieca, okej. I dawaj.
Dobra, ja lubię pizzę ogólnie.
Ho, widzisz to co ja?
O, duchy!
Duchy. Nie, nikogo nie ma po drugiej części teraz.
Możesz przejść naokoło. Szybko.
O, udało się, dobra. Na talerzyk i ten. Dobra, i krój następne itemki, no. Ja ci to zdejmuję.
No.
Krój, krój. Dobra, ser, pomidor i ciasto jeszcze.
Dobra, kroję.
Ale muza w ogóle. Nie mogę tego tutaj dać. Pyk. Pyk i do pieca.
Dawaj.
Dobra, następne składniki. Musisz coś robić. Ja idę umyć naczynia albo coś takiego. Krój składniki. Gdzie jest umywarka? Tutaj jest. Mogę od tej strony? Mogę.
Ej, szybko!
Idę, idę, spokojnie. Pyk. Dobra, i idę po talerzu umyć. I ty krój to kładź gdzieś obok. Dobra. Powracamy do tego ułożenia. To tak, wóżd. Mogłeś to już złożyć też, to ja bym po prostu to poszedł na piec dać.
Nie mogę, bo to latało tak trochę.
A, no dobra. I okej. I dawaj następne składniki. Ciasto, pomidor, ser.
R.
Okej. Idę to odnieść. Ej, nie za głośno to muzyka przypadkiem leci?
Ej, ja to muszę odnieść. Dobrze chyba jest. Daj, daj, daj.
Nie wiem, może być...
Weź od razu ze sobą ten talerz.
Tak. Dobra.
Ten!
A ten, no to już trudno, czekaj. Co my jeszcze potrzebujemy? Ser? Patrz, i gotowa pizza już jest kolejna. Krój następne rzeczy. Okej.
Patrzę na razie, co jest potrzebne, bo na pewno jest to i pomidor.
Dobra. Pyk. Dobra, ja teraz będę tutaj kroił już. Nie mogę kroić. Idę od pizza.
Pizza.
Dobra, pizze nie są takie złe, dobrze nam idą pizze, patrz na to.
O, dobrze się sprzedają, nie?
No, dobrze się sprzedają te pizze. Dobra, pyk i tyle.
Tak.
Do pieca. Idę umyć naczynia. Krój następne rzeczy.
To są duchy.
My, dobra. Pyk. Dobra, pyk, pyk, dawaj wuszta. Okej, krój to. Jakie w ogóle plansze tu są. Okej, pyk.
Pyszniutka pizza, lubię pizzę.
Pyk, ja też lubię pizze, pizze są smaczne. Napiszcie, jakie pizze najbardziej lubicie.
Ja bardzo lubię pizzę na przykład chłopską. Ale jeśli mam wybrać na przykład jaką pizzerię bym wybrał i jaki rozmiar, to oczywiście piwniczka, Pizza Kolos.
No. Pizza kolos. No dobra, już koniec.
Dobra, 150 hajsów. Proszę nam.
No. Patrz, dwie gwiazdki.
Ole, dobrze.
Dobra, robimy jeszcze jedną misję na tym odcinku, czy już nie?
Dawaj, to będzie jak już to dłuższe.
Dobra, to będzie trochę dłuższy. Robimy jeszcze jedną.
To już piąty odcinek.
Chyba że już kończymy i zaczynamy jeszcze jeden.
W sumie i tak jak nas nie stać kostkami.
No, to co, to kończymy już.
Dobra, no to my byliśmy Wewap i Kudłaty, a to było Overcooked.
Eluwinka!
Żegnajcie, papa. Pa.